Hejka, tutaj Daniela. Zanim zacznę, chciałam Wam najpierw pokazać, jaki mam fajny sweterek. Zrobiła go moja babcia. Już się robi coraz cieplej i po prostu przechodzę przez te upały tragicznie. Dzisiaj fajny dzień, bo jest troszeczkę chłodniej. No i mogłam się tak właśnie ubrać. Wiem, że jakbym Wam teraz nie pokazała, to dopiero chyba w zimie byście zobaczyli. No i w ogóle patrzcie, jaka różnica, jak mi brzuszek urósł. No w końcu ósmy miesiąc, więc nie ma co się dziwić. Ale właśnie teraz tak mocniej widać, że przybrałam skokowo. Nie wiem, czy wiecie, czym jest baby brain, bo szczerze mówiąc, ja przed ciążą nie wiedziałam, kompletnie nie miałam pojęcia. Yy, teraz już wiem, bardzo szybko mnie dopadło. Ogólnie baby brain to jest taki jakby mózg ciążowy i charakteryzuje się tym, że kobiety w ciąży mają niekiedy problemy troszeczkę z pamięcią, z koncentracją i tak dalej. No ja zaczęłam od razu mieć praktycznie problemy z koncentracją, no ale to miałam akurat przez pierwszy trymestr. I było tak, że jeździłam samochodem do pracy i na przykład musiałam jechać w ogóle w ciszy, bez muzyki, bez niczego, po prostu w pełnym skupieniu cały czas. Nie wiem dlaczego, nie mogłam się skoncentrować. I znacie to, kiedy przyciszacie muzykę, żeby lepiej widzieć? No to ja nie miałam muzyki, a i tak starałam się przyciszyć, żeby lepiej widzieć. No, y, ogólnie miałam bardzo dużo takich sytuacji, właśnie takich baby brain. Dwie były takie poważne, jedna nawet Arturowi się udzieliła, ale dzisiaj opowiem Wam o tej drugiej. No więc tak, to był grudzień, yy, mój trzeci miesiąc. W pracy tak naprawdę bardzo mało osób wiedziało, w sumie wiedziały dwie osoby i od razu po tej sytuacji im napisałam, co się wydarzyło. No i wychodząc z pracy, ja mam około siedem minut tak jakby od, od pracy do auta. Yy, no i szłam, zawsze sobie szykowałam po drodze, no to tak szukam tych kluczy, wyciągam kartę i klucze. I tak kartę mam, kluczy nie mam. Mówię, dobra, zostawiłam pewnie na biurku. No to wróciłam z powrotem do pracy, przeszukałam biurko, szuflady, toalety, yy, po prostu wszędzie przeszukałam, gdzie dzisiaj było, gdzie w ten dzień byłam. I mówię, kurczę, nie ma, podejrzane. No to pójdę zobaczyć może na recepcji, może ktoś znalazł, czy coś takiego. No i wychodząc, już się odbiłam, wyszłam. Jak zaczęłam się zastanawiać, mówię, pójdę zobaczyć najpierw w aucie. I wyobraźcie sobie, podchodzę do auta, patrzę, w stacyjce klucze. Zostawiłam auto na niestrzeżonym parkingu, do którego po prostu każdy tak o z zewnątrz ma dostęp, na ponad osiem godzin z kluczykami w stacyjce. Po prostu całe szczęście, że nikt się jakoś nie dopatrzył, bo no, wydaje mi się, że mogłabym stracić auto. Jakby jakaś nieuczciwa osoba to zobaczyła. Sama nie wiem w sumie, wydaje mi się, że jak ja bym zobaczyła takie klucze, to chyba bym po prostu wyciągnęła, faktycznie zamknęła to auto i zaniosła na recepcję. No, ale wydaje mi się, że nikt tego nie widział po prostu, no bo nie oszukujmy się, kto normalny zostawia klucze w aucie, w stacyjce.
No, całe szczęście. Wróciłam, miałam gdzie wracać, po prostu, że to auto było. No. Jadę właśnie na badania, nie mogę się nigdy doczekać tych wizyt. Naprawdę, po prostu tak czekam. Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko było ok. My już po, z maluszkiem wszystko w porządku, już ponad dwa kilo, no tam wyszło jej dwa sto prawie. Yy, no, a z takich minusów, no to mi wyszła anemia, także mam zacząć suplementować żelazo, ale ogólnie wszystko w porządku. Yy, co, zaczęłam nagrywać w sumie chyba w zeszłym tygodniu, dobra, nie powiem nawet ile dni temu, ale trzeba to zmontować, żeby chociaż tygodnia, nie, nie było tej bariery tygodnia, nie? Jedziemy właśnie zobaczyć za fotelikami dla dzidziusia. W sumie już byliśmy w jednym sklepie i tak naprawdę, nie wiem, pani nam doradziła, ale doradziła nam źle, bo, bo poszliśmy z nastawieniem na jeden konkretny fotelik. Yy, ta pani nam powiedziała, że no bo on nie ma jakichś tam testów, poleciła nam inny, a się okazało, że właśnie tamten ma testy, a ten, co ona nam poleciła, że ten nie ma testów. Także jedziemy jeszcze do innego sklepu, takiego chyba bardziej, yy, bardziej, nie wiem, wyspecjalizowanego, że jest na terenie całej Polski. Ma taką sieciówkę, także jedziemy tam się jeszcze doradzić. Ale chciałam się też odnieść do jednego komentarza, bo dostałam pytanie, yy, kiedy na filmach pojawi się moja mama, siostra. Ogólnie chciałam porozmawiać o mojej rodzinie. I o ile Artuś już teraz na filmach może być, <laughs> tak? Już, już ci to nie przeszkadza. Tak moja rodzinka jeszcze nie do końca. Myślę, że nie wiem, nawet mamie zadałam to pytanie. Mama mówi, że no wiadomo, na razie Poli w ogóle nie chce w internecie, więc yy, sądzę, że Pola może nie prędko. Chociaż nie mówię, no bo też tak naprawdę później, no nie wiadomo. Mama sama mówi, że nie wie, więc, więc nie będę mówić. Więc częściowo to jest... O, ale wzniesienie. Więc częściowo to jest decyzja mojej mamy, że na razie tej Poli nie będzie. Ale kolejna sprawa, że właśnie mama, czy tata, czy w ogóle ktokolwiek inny yy, też może niekoniecznie to czują. Jeżeli powiedzą mi, czy tam znajomi w ogóle, jeżeli powiedzą mi tak, możemy być już na filmach, super, no to będą na filmach. Ale nie chcę ich też zmuszać, czy w ogóle stawiać ich w jakiejś takiej niekomfortowej sytuacji, bo nie każdy to lubi. Tak jak mówię, Artuś też dalej średnio lubi, ale już toleruje. <laughs> Tak, kiwa mi tu głową, że tak. Także jeżeli moja rodzinka powie, że jest już gotowa, no to zacznie się pojawiać na filmach. Kiedy to będzie, nie wiem. Ale zważając na to, jak y, tacie powiedzieliśmy, że będzie dziadkiem, co tą zdrapkę miał, ja tatę nastawiałam, że no, bo to jest jakaś tam współpraca, że dostałam jakąś pierwszą współpracę Yy, że ponoć wszystkie zdrapki wygrywają, coś tam już tam wtedy nakręciłam, no nieważne. Powiedziałam to tacie, to <laughs> on się tak stresował. On chyba ca-, no, z dwa dni, no bo ja mu powiedziałam dzień przed nagrywaniem, no to właśnie dzień przed nagrywaniem i w dzień nagrywania tak się stresował, w ogóle wydzwaniał, że on będzie na filmie i w ogóle, że no nie chcę im tych stresów zapewniać. No chyba że już będą gotowi, tak jak mówię, no to będą się pojawiać. Dobra, muszę wreszcie ten film zmontować. Nagrywałam go no nie cały tydzień, także to będzie film z kilku dni. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym. Cześć!